Drodzy przyjaciele Stowarzyszenia Poradnia Polonijna, oczekując na wyniki konkursów, w których bierzemy udział, by jeszcze bardziej wspierać Polonię na całym świecie, nie marnujemy czasu. Obecnie, dzięki wsparciu Narodowego Instytutu Wolności w ramach projektów Moc Małych Społeczności oraz Wsparcie Inicjatyw Poradniczych realizujemy dwa bardzo ważne, potrzebne, lokalne projekty. Ponadto przygotowujemy się do pobytu w Turcji. Już początkiem listopada po raz kolejny lecimy do Antalyi, gdzie będziemy stacjonarnie badać i konsultować uczniów polonijnych uczęszczających do szkoły przy Polonijnym Stowarzyszeniu Kultury i Nauki. Będziemy prowadzić również warsztaty dla rodziców oraz nauczycieli. Pobyt w Turcji możliwy jest dzięki wsparciu Instytutu Rozwoju Języka Polskiego oraz Ministerstwu Spraw Zagranicznych. Trzymajcie za nas kciuki. Do zobaczenia.